Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mistrz cztery, a to jest pierwszy odcinek, znaczy no odcinek taki. Jeśli szukaliście kodów do The Sims cztery, to właśnie znaleźliście, mamy tutaj, już wam mówię, pięćdziesiąt, oj, pięćdziesiąt cztery i tutaj to będzie niepotrzebne, właśnie widzę. pięćdziesiąt cztery kody. Pobrałem z pewnej stronki, znaczy no skopiowałem, ale nie będę wam mówił, bo wiecie. Także mm, mamy tutaj pięćdziesiąt cztery kody, także ja po prostu nie będę tego czytał, bo po prostu ten Motherlode, no przeczytam wam, pokazywałem na przykład pięć, żebyście, jak wpiszemy Mother, Motherlode, dodaje pięćdziesiąt tysięcy simoleonów do funduszy rodziny, na przykład y, Catching lub Rosebud dodaje tysiąc simoleonów do funduszy rodziny. Free Real Estate to wszystkie domy w mieście są darmowe. Dead Toggle True False, włączanie lub wyłączanie śmierci simów. True włącza, false wyłącza. Reset sim, imię, nazwisko, resetuje sima do domyślnego stanu i tutaj macie resztę kodów, także ja wam y, szybciutko y, przelecę. Tutaj szósty, możecie sobie zatrzymywać i czytać. Ja będę wam tutaj tak powolutku zjeżdżał na dół. Oczywiście możecie sobie tutaj zatrzymywać, czytać sobie wszystko, jeśli wam potrzeba. Tutaj, tutaj też macie na przykład praca, szkoła simów, umiejętności. Teraz są aspiracje życiowe, potrzeby simów. Tutaj będę wam tak zjeżdżał o stosunek między simami, cechy, si-, cechy simów, wywołanie usterek brudu imprezy, wywołanie śmierci sima. No i właśnie tutaj macie te wszystkie y, kody. Y, więc tutaj oczywiście to są kody do The Sims cztery. Nie wiem, czy wszystkie działały, bo tak naprawdę ich nie testowałem, bo no jest ich trochę, pięćdziesiąt cztery kody. No i tak, tak jak potrzebujecie, jak chcecie sobie trochę na przykład cheatować pięćdziesiąt tysięcy simoleonów, albo tysiąc tylko, albo tutaj gdzieś było do, ten, o właśnie, mo-, money liczba dodaje podaną kwotę do funduszy rodziny, przykład dwanaście tysięcy, także jakbyście chcieli, to właśnie możecie sobie, y, pododawać. Także ja dziękuję Wam za oglądanie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!